Najlepszy wers, część sześćdziesiąta siódma.
Dzisiaj zapraszamy Was nie na spacer, tylko na marsz, marsz z Taco Hemingwayem. Basia, zmęczyłaś się?
O, bardzo, <laughs> bardzo. Chodziłam od baru do baru i e, zastanawiałam się, gdzie ty jesteś, dziewczyno.
Nie. No, no.
Piękna, jak e, atomówka, tak, w tej kreacji, z tymi rzęsami.
Tak. W tej kreacji oscarowej.
O, oczywiście. I nawet te nogi jak karabiny wcale mi nie przywodziły na myśl Planet Terroru. <laughs>
No, <laughs> Rodrigueza.
Tak.
Jeżeli nie widzieliście e, filmu, to jest to połączenie dwóch filmów, Tarantino Death Proof i Rodriguez Planet Terror.
Tak, no ale ona też była bardzo atrakcyjna.
Tak. Była, była i miała karabin.
Tak, tak.
Miała kar- karabin. Tak, i tak.
Z- zamiast nogi.
<laughs>
<laughs> No, w każdym razie tutaj, tak, widziałam ją i jego. E, gdzie ona? Tam on za nią, tu była, tu jej usta jak czereśnie, tutaj już jej nie było. A tak naprawdę miastu żyłoby się wygodniej bez niej. Ale czy właśnie kwestia, czy miastu?
Czy, czy, tak, kobieto puchumarny, ty wietrzna istoto.
No, femme fatale jedna.
Tak.
I wiecie co, ale to nie tylko do kobiet. To często y, ogólnie tyczy się tego obiektu zauroczenia, tej miłości naszej, w którą wchodzimy na maksa.
Tak, tej... Tak, tej, my to nazywamy z Basią mieć głowę, mózg w worku. To jest to zakochanie, to jest to zauroczenie, to są te wybuchające wulkany w sercu.
Mhm.
No i to są właśnie te, gdy ciebie widzę, momentalnie zamiast mózgu mam dziurę.
Tak, tak, tak.
Tak. I ten żal, bo ja czuję ten jego żal, który rozrywa mu serce, że on nie może z nią być. Słuchajcie, za, zanim będzie ten najlepszy wers, ja tutaj mam Adama Asnyka. Ta łza.
Proszę.
Ta łza, co z oczu twoich spływa, jak ogień pali moją duszę i wciąż mnie dręczy myśl straszliwa, że cię w nieszczęściu rzucić muszę, że cię zostawić tak znękaną i nic z win przeszłych nie odrobię. Ta myśl jest wieczną serca raną i ścigać będzie jeszcze w grobie.
Bla, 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 bla.
No.
<laughs>
<laughs> Oj. No i jak widzisz ta scena przy tej taksówce, jak on ją widzi z tym kolesiem i ten koleś ją rzuca, on bardzo dobrze wie, co ona w tym momencie czuje, bo on sa- to samo czuje do niej.
No ja wiem, wiem, wiem. Ja wiem, on czuje to, co Pawlikowska-Jasnorzewska napisała w wierszu Nikę i ja też przytoczę, bo ma tylko cztery wersy.
No.
Ty jesteś jak paryska Nike z Samotraki, o miłości nieuciszona, choć zabita, lecz biegniesz z zapałem jednakim, wyciągając odcięte ramiona. Marsz, marsz!
No. Marsz, marsz.
<laughs> Nike.
Tak.
No, no.
Utwór po prostu e, jest bardzo mocno oddziałujący i wydaje mi się, Iwona, że w którym miejscu w życiu jest człowiek, e, tak może w różnoraki sposób postrzegać e, te zachowania i jej, i jego, i empatyzować, bądź, mu, bądź mówiąc, hopie, ty chcesz jej dać koszmar?
No. No.
Nie, ty się obudź, ty się obudź wreszcie.
No.
<laughs> Wyjmij tę głowę.
Z worka.
No, chciałam powiedzieć coś innego. <laughs>
No. <laughs>
I zobacz, ile jest fajnych dziewczyn wokół ciebie.
No. Tak. Ale czasami się nie da.
Ja wiem.
Wiemy to, wiemy to.
Tak, ja znowu wracam, wiecie, na te tory.
Tak.
Tak, wiem, rozumiem, nie da się. O, odcięte ramiona, kikutki wyciągnięte do tego <laughs> oblubieńca.
No. Tak. <laughs> Co? Oj tam, oj tam.
To co, wersy?
Ale no tak, mój najlepszy wers to: w tym mieście nikt już nie tańczy, w tym mieście tango to frykas.
Mhm.
Taniec, tango. No generalnie taniec. Tutaj dla mnie to jest symbol miłości, szczerości, tej czystości uczuć. Eee, I to tango, zmysłowość, namiętność, wolność, e, ta prawdziwa miłość. Tak, z tą na-, połączona przyjaźń z namiętnością, ze wszystkim tym, co powinna mieć miłość. Nie wiem, czy wiecie, bo tutaj jest kolejny taki warkoczyk zrobiony, taka hafteczka, że kiedyś tango tańczyło dwóch mężczyzn. Tak.
Mm.
I to był taki symboliczny pojedynek, w którym jeden symbolicznie ginął, a drugi całkiem realnie zdobywał to, co miał zdobyć, czyli kobietę.
Mhm. O, proszę, ale ciekawostka.
Tak, tak. I tutaj to jest, że w tym mieście już nikt nie tańczy tego tanga.
No bo de facto do tanga trzeba dwojga.
No, dwojga, tak.
Tak. Mhm.
Yy, I tutaj w tym mieście to tango, ta prawdziwa miłość, te prawdziwe uczucia, którymi on jest wypełniony, przepełniony, to się z niego wylewa. Yy, to jest już frykas, to jest coś, co bardzo ciężko jest znaleźć, czego bardzo łatwo, bardzo ciężko jest doświadczyć.
Mhm. No tak, no bo e, mamy takie przeniesienie troszeczkę relacji na poziom emoji.
No. Tak.
Są owocowi panowie.
Mówię, tak, mamy bananki i mamy tutaj mango.
No i tak, w taki sposób troszeczkę zdigitalizowany jest przedstawiony schemat powierzchownej relacji.
No.
E, widzimy, jak ona Ta Dulcynea z Toboso, naszego podmiotu lirycznego, jak idzie w to miasto razem z koleżankami i one robią co chcą.
No. <laughs> No.
Czy one tak naprawdę empatyzują z tymi chłopakami, do których strzelają oczami?
No.
Wydaje mi się, że nie. To jest zabawa, tym bardziej, że jest powiedziane, a twoje rzęsy wobec mężczyzn są jak łańcuch dla kundla.
Raczej nie.
I to jest w ogóle według mnie najlepszy wers.
No.
Bardzo mi się podobał, jest bardzo e, obrazowy, ale mam jeszcze drugi.
No, dajesz.
Mhm. E, drugim wersem jest me serce znów za mną tęskni. Ponieważ ja jestem w tym mieście, podmiot liryczny jest w tym mieście, ale tak naprawdę wyszedł gdzieś obok siebie i oddając siebie jej, maszerując za nią, właśnie jak ten pies, jak ten karusek z Anielki, <laughs> e, który robił okręgi, żeby ją znaleźć, tak naprawdę oddał siebie.
No. <laughs>
Bo gdzie on w tym jest?
No bo oddajesz siebie. Yy, niby i tutaj jesteś.
No bo się nachapiesz tego, tych endorfin, tej dopaminy.
Yy, tak. Tak. Ale nawet nie chodząc, ale to jest też takie, wiesz, takie szukanie, yy, takie symboliczne szukanie.
Mhm.
Bo nawet jeżeli jesteś w jakimś danym miejscu, dajmy na to w pracy, <laughs> to myślami i tym sercem i całą sobą jesteś zupełnie gdzie indziej.
<laughs> No. No tak, tak, tak.
No, nie, są, są te stany, znamy te stany, tak.
Znamy, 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 znamy. Ale Iwona, teraz wiesz tam. Krz, krz, krz.
No, <laughs> ale to już, no,
<laughs> Baczność żołnierzu. <laughs> Koniec, koniec z tymi.
tak, tak. Znaczy znamy te stany i jest to, yy, bo chyba każdy zna.
No. Tak, znamy to stan. A jak nie zna, to pozna.
Do, dokładnie i w tym was straszymy.
Już tam byłyśmy. Tak.
Yy,
Jakbyśmy były tutaj w trzy, to byśmy były jak te wiedźmy z Macbetha.
tak. <laughs>
<laughs> Także uważajcie.
No.
A portal <laughs> jakiś tam się otworzył, tak?
<laughs> Wierzył, tak.
Era wodnika, więc...
Era wodnika, tak jest, to ja jestem wodnik.
O, właśnie!
O! Tak.
No.
I powiem ten, jak Hłasko napisał, że często kochamy tych ludzi, te sprawy, te rzeczy, których w tym biegu życia dane nam jest zostawić, odejść od nich. I to na zawsze.
Mhm. Mhm. No, tak, tak.
No, ale pamiętajcie jeszcze, co napisała Wisława Szymborska, że przepraszam dawną miłość, że nową uważam za pierwszą.
<laughs> No, to wiecie co, bo to chodzi o to, żeby potrafić iść właśnie dalej.
<laughs> No, tak.
A jak to Kafka mówił, drogę wytycza się idąc.
Maszerować dalej.
I tutaj ciekawa jestem, czy nasz bohater Nasz podmiot liryczny w dalszej części, która tutaj może być tylko naszym wyobrażeniem, wytyczył sobie dzięki temu marszowi taką drogę, która doprowadziła go do miejsca, w którym może spojrzeć w jakiś tam inny może troszeczkę sposób na to, co, co się wydarzyło.
No. No. No.
Czy...
Myślę, że tak, bo pomimo tego rozlewającego się i wybuchającego żalu z tą sceną przy taksówce, on jednak wrócił do domu.
Mhm. No.
Tak.
A znalazł siebie? Czy jego serce już go znalazło?
Myślę, myślę, że go znalazło.
No.
Zawsze znajduje.
<laughs> Tak, jest to tekst, który bardzo e, można przyjąć jako ten, z którym się można utożsamić. E, I to jest właśnie w nim piękne, że idziesz ramię w ramię i myślisz sobie, czy to ja, czy to ty.
No.